Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie gramy sobie tym razem na mapie standardowej.
Wszystko śpiewa w moją stronę.
I gramy jako Seraphine na wsparciu.
Muszę to odśpiewać z powrotem.
I w tym momencie będziemy mieli towarzystwo Yichin. I będziemy grać przeciwko Jinx i Yami. Myślę, że Yami to chyba najgorszy z możliwych supportów. Znaczy według mnie po prostu. Ja nie potrafię grać tą postacią, nigdy nią nie grałam w ogóle chyba.
Może świat nie jest na mnie gotowy? Mogę poczekać.
I nigdy nie chciałam nią grać ze względu na to, że wydaje mi się po prostu słabą postacią. I stąd po prostu gdzieś tam nie było to gdzieś tam mi dane i nie chciałam nią grać. Dlaczego mam się wycofać?
Dokąd zmierzam? Chciałabym się w końcu dowiedzieć.
Co ty gadasz? Co ty gadasz? Ja bym sobie tutaj w nich szczeliła po prostu. I tak jak mówiłam, i Yami, czy jak ona tam się nazywa ta postać, to po prostu nie jest postać ani dla mnie, ani nic takiego.
Czasami boli. Wszyscy mają swoją muzykę. Moją są
Ona jest bardzo dużym supportem, po prostu ona ma bardzo mało atakuje. Okej. Ma jakąś inną chęć rozegrania tego. Nie rozumiem tej postaci, ale okej. Dobra. Rozegrali się trochę, chcieli mnie zaatakować, natomiast nie daliśmy się. I w tym momencie mamy możliwość spowolnienia już ich, także też fajny atak już się nam pojawia. I możemy sobie gdzieś tam na odległość ich starać atakować.
Wymyślam na spontanie.
Nie rozumiem, czemu on nie chce atakować, ale okej. Jest to jego gdzieś tam decyzja co do ataków, które wykonuje. Ja lubię atakować w takich sytuacjach i też dlatego takie decyzje, a nie inne wykonuję.
Szukam piosenki we wszystkim, co spotkam.
Nie rozumiem, dlaczego ta postać nie chce ze mną współpracować, aby atakować.
Ten beat nieźle daje kopa.
Dobra. Czy jesteśmy w stanie? Nie jesteśmy w stanie nic zrobić.
Wymyślam na spontanie.
On zrezygnował nam z pomocy, w sensie Fizz, ale widzę, że nasz to też nie jest zbyt skory do tego, żeby atakować. Nie rozumiem tego. Ale okej. Wycofujemy się. Jeżeli on nie chce, to nie atakujemy.
Może świat nie jest na mnie gotowy?
Czy ja sobie mogę użyć drzewka? Ja sobie użyję drzewka do many.
Mogę poczekać.
Okej. I w tym momencie sobie zaatakujemy z powrotem. Próbujemy zdobyć piąty level, żebyśmy mogli fajnie zaatakować ich. Niebezpieczeństwo, czyli prawdopodobnie ktoś tu zmierza do nas.
Muzyka czasami boli.
Także też dobrze wiedzieć. I mamy już super atak. Fizz zaatakował fajnie.
Udało się zaatakować. Czy Jichin nam uciekł? Uciekł nam. Fajnie. Jako support zostaje tutaj sama w tym momencie. Niestety, co nie jest niczym dobrym. Dobra, udało nam się ich spowolnić. Oni już idą w naszą stronę. Ja zostałam całkowicie sama. Nie wiem, czemu on sobie poszedł. W ogóle nie rozumiem tego, któremu ja supportuję w sumie tej postaci ich i nie rozumiem, co tu się właściwie dzieje i czemu mi nie pomaga atakować. Ale okej, to jest jego decyzja. Ja mam takiego laga, że nie byłam. Ja zaraz oddzwonię do was.
Przeciwnik pokonany.
Czwarta minuta. Właśnie miałam telefon, który był wykonany do mnie, także też trochę mnie rozproszył. Wybaczcie. Trzeba się wycofać. Dobra, mam zauroczenie. No czemu mi nie pomagasz? Gdzie jest mój ziomek w takich sytuacjach? Czemu nie pomagasz, co? Czy jesteśmy w stanie cokolwiek zdziałać, żebyśmy mogli żebyśmy mogli ich zaatakować, bo mieliśmy naprawdę łatwy sposób na killa, natomiast on zamiast wykorzystać tego, to stwierdził, a pójdę sobie w tamtą stronę. No super, dzięki za support, dzięki za super decyzję do ataku. I uciekasz od razu. No bez przesady. Co on robi? Przecież to nie ma sensu w takich sytuacjach. Dobra. My sobie też powinniśmy się wycofać. Fajnie by było, natomiast dobra, wystarczy, że sobie manę odrobimy tutaj i już na spokojnie jesteśmy w stanie działać. Nie wiem, czemu on ucieka. Nie rozumiem tego kompletnie, co tu się dzieje w tym momencie. Co tu się dzieje za sytuację. Czy możesz zaatakować ich? Dziękuję. Dobra, jestem tu. Czemu oni nie atakują? Co tu się dzieje w ogóle w tym meczu? Ja pierdzielę, przecież to nie ma sensu totalnie, co tu się dzieje. Nie rozumiem. Okej. Nasi tutaj zaatakowali. A. I ten tu przyszedł. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Ja się wycofuję. Ja muszę siebie podleczyć maną i może wrócę tutaj, żeby wam pomóc. Bo jakieś takie, nie wiem, mega słabe rzeczy się tutaj dzieją. Zaatakowali Herolda i niestety go straciliśmy, co też jest dużym minusem w takich sytuacjach. Mam nadzieję, że uda nam się teraz smoka zabić i najwyżej powalczyć z nimi.
Także też jest to ten moment, w którym musimy atakować, żebyśmy mogli jakkolwiek zadziałać. Bo nie jesteśmy w stanie innych rzeczy w tym momencie zrobić. Udało nam się zabić chociaż smoka, także też fajnie. Dobra, oni tu byli, ale już się zmyli. My sobie wracamy do standardowych naszych ataków. Czy będziemy w stanie coś zrobić z nimi? Nie wiem, bo mój woli sobie uciekać, zamiast, nie wiem, cokolwiek robić. Więc nie rozumiem tego kompletnie. Co ty robisz? Czemu ty wracasz? Co tu się dzieje? To ja nie rozumiem. Naprawdę, chciałabym zrozumieć intencje tego gracza. Natomiast nie wiem kompletnie, co tu się dzieje. Nie zginęliśmy, ale też nie zrobiliśmy nic pożytecznego w tym meczu, także myślę, że to jest sobie równe. Nie idziemy jeszcze na środek, bo wydaje mi się, że to nie ma sensu, jeżeli oni też we dwójkę są tutaj. To nie mamy po co iść na ten środek. Także na spokojnie przeczekajmy, mamy 40 sekund do odnowienia super ataku. Jeszcze tutaj się nam pojawił ten, Morgana nam się pojawiła. I w ten sposób oni będą się starać nas zaatakować. Nie daj się. Przecież... Dobra, to są nasi. Dobra, ja nie zauważyłam, że to są nasi w tym momencie. Jeszcze tutaj mamy tą do zabicia. Super, udało nam się zabić wroga. Jesteśmy w stanie podleczyć tutaj trochę chociaż naszych i będziemy mogli atakować wieżę w tym momencie. I tak też się dzieje. Mamy jednego killa, jedną asystę, także też fajny, fajny start. Okej, udało nam się. A, dzięki, że zabrałeś wszystko. Idę w drodze jestem. W drodze jestem. A, dobra, nie potrzebujesz mojego wsparcia. Okej, ja się też wycofam. Ale nie tu, bo tutaj mamy tą Jinx. I czas się wycofać z powrotem do bazy, żebyśmy mogli po prostu wrócić. Wiedziała, że tam jestem, natomiast już wracamy. Myślę, że już teraz nas nie dobiją. Dokładnie tak się też stało. I możemy sobie iść w tamtą stronę, atakować wieżę.
Zmierzam. Chciałabym się w końcu dowiedzieć.
A mój chyba nie żyje, z tego co widzę. Dobra, zabrali nam kwiatka na podleczenie się. I musimy tutaj w tym momencie ich atakować. Chodźcie tu, no śmiało, śmiało, śmiało.
No i tak to się skończyło w tym momencie. Nasz super atak. A, jeszcze mnie unieruchomili. Dobra. I jesteśmy w stanie Jinx. Dokładnie, super. Dzięki za pomoc. Fajnie, fajnie, że nam pomogła. Także udało nam się chociaż coś tutaj zdziałać. I możemy sobie spokojnie już tutaj ich dobić i zostawimy ich ze względu na to, że oj ty, proszę mi tu nie wkraczać w moje tereny. Dobra. Dzieje się tu niedobrze, jeżeli on tu jest. Dobra. Tam on poszedł ze względu na to, że nasi już tam doszli. My już jesteśmy przy pozostałych postaciach. Tutaj też widzimy wroga.
Może świat nie jest na mnie gotowy?
Natomiast już na spokojnie sobie idziemy na Herolda, pomóc naszej drużynie, zabić Herolda.
Mogę poczekać.
I tak też się... Okej. Zabili bez naszego wsparcia, natomiast oni już są w tym momencie tutaj u nas, także też fajnie udało nam się zabić go. Znaczy nie nam, ale jako teamowi się udało go zabić po prostu. Dobra, jeszcze ten, cyk, udało się go dobić, fajnie. I możemy sobie już tutaj podchodzić. Jesteśmy w stanie, kurczę, co się zadziało? Zablokował naszego, Morgana zablokowała, cały czas blokuje gdzieś tam.
Chciałabym się w końcu dowiedzieć.
My możemy się wycofać, bo potrzebujemy trochę życia i many, więc fajnie byłoby się wycofać do bazy i tak też zrobimy. Za chwilę będziemy atakować smoka.
Wszyscy mają swoją muzę.
Myślę, że drugiego smoka będziemy atakować my, żebyśmy ponownie mieli możliwość wygrania.
Moją są wszyscy.
I już jest 18 do 6 w tym momencie, jeżeli chodzi o takie podstawowe wyniki. My tutaj też będziemy musieli ich zaatakować.
Muszę odnaleźć rytm w tym chaosie.
Dobra, oni już tutaj idą w naszą stronę. Musimy się zgrupować tutaj, bo oni będą tutaj nam chcieli zabrać smoka. Musimy jeszcze obronić tą wieżę i jesteśmy w stanie tutaj iść.
Może świat nie jest na mnie gotowy? Mogę poczekać.
Dobra. Okej, udało nam się zablokować go, ale niestety chyba to się skończy naszą śmiercią. Nie, udało nam się uciec. Tyle, co nam się udało uciec, tyle nam się udało zrobić. Zabili nas, ale naszym udało się tutaj dobić. Także też fajnie, że tak się udało. Smoka chyba też my zabiliśmy. Nie jestem w stanie do końca tutaj tego zauważyć, ale wydaje mi się, że tak. I już na spokojnie Ta rozgrywka wydaje mi się, że na easy do wina. Mamy jednego killa, 9 asyst, jednego deada. Myślę, że te wyniki nie są wcale takie złe. Niepotrzebna śmierć w tym wypadku, bo było to pewne, że zginiemy, jeżeli faktycznie zostaniemy.
Szukam piosenki we wszystkim, co spotkam.
A zostaliśmy i chcieliśmy pomóc gdzieś tam temu współtowarzyszu, także stąd pojawił się po prostu problem. Idziemy z naszymi na środek. Widzę, że nasi już Herolda tam puścili, także też fajnie. Już jesteśmy w drodze, żeby tutaj pomóc. I już atakujemy, żeby móc fajnie dokonać ataków. Dobra, blokujemy. Uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, nasz już tutaj dołączył.
Dokąd zmierzam?
Bierzemy HP, ile jesteśmy w stanie, spowalniamy ich i czekamy sobie na spokojnie, żeby móc tutaj zdziałać. Ile jestem w stanie, tyle jeszcze tutaj wykonam. Także też nie ma tutaj nie wiadomo jakich możliwości, natomiast tyle, ile jesteśmy w stanie. Mimo wszystko oni bardzo, bardzo dużo zrobili, mimo tego, że mają bardzo mało killi. <clears throat> Chodziło mi o to, że niebezpieczeństwo tam może być, a nie, że wycofać się.
Wymyślam na spontanie.
Natomiast, no bo zawsze mogą zaatakować nas w tym momencie. Niestety straciliśmy wieżę, ja już idę do Fiza, żeby mu tutaj pomóc w atakach.
Śpiewaj razem ze mną!
I już jesteśmy tutaj w tym momencie z Fizem, żeby mu tutaj pomóc.
Może świat nie jest na mnie gotowy? Mogę poczekać.
Czy możesz mi pomóc w tym momencie tutaj? Dobra, udało nam się. O, ależ mnie zaatakowali niefajnie. Niefajnie, niefajnie, niefajnie się tutaj dzieje. Jakieś takie niepotrzebne ataki tutaj są robione. Dobra, jesteśmy tutaj, żeby jeszcze ich spowolnić. Dobra, udało się też dobić. Yami jest bardzo prostą postacią do killa, więc też powinien być zabity, ale nie ja. Kurczę, zabili nas, niestety zabili nas. Nie tak to miało wyglądać w tym momencie. Niestety, nie tak to miało wyglądać. Ale już spokojnie jesteśmy z powrotem. 13 asyst, 1 kill, 2 deady. Myślę, że mimo wszystko fajnie. I to jest ten moment, w którym warto atakować barona na Nashora tak zwanego, także powinniśmy zaatakować barona. Czy nasi to zrobią? Nie wiem. Widzę, że chyba będą to się starać zrobić. Oni też się już odradzają, natomiast to jest ten moment, w którym my powinniśmy atakować barona. To jest ten moment.
Muszę odnaleźć rytm w tym chaosie.
Ja już tam zmierzam. Jestem w drodze.
Oni też już tam są. W sensie rywale nasi. Natomiast jest to w tym momencie łatwość. Czy my możemy...
Muzyka czasami boli.
O, tak. Doprecyzujmy sobie, z której strony oni mają być. I w ten sposób jesteśmy w stanie go tutaj uniewolić. Dokładnie udało się zabić przeciwnika. Uleczymy naszych na tyle, ile będziemy w stanie. Atakują nas w tym momencie tutaj. My sobie już tutaj działamy, żeby tak się nie działo. Dobra. Czy ty jesteś w stanie tutaj ruszyć się? Nie jesteś, ale tyle, ile byłam w stanie, to cię uleczyłam.
Może świat nie jest na mnie gotowy? Mogę poczekać.
Już lecę, żeby wam tutaj pomóc. Zobaczymy, co da się zrobić. Dobra. Tu jeszcze jest. Halo, pomocy potrzebuję. Czemu mi nikt nie pomógł? Gdzie? A, tamten zginął. Nie fajnie. Ale dobiliśmy sobie kolejnego killa, także też spoko. Kurczę, mecz, który był totalnie, który jest nadal totalnie naszym zwycięstwem, nagle stają się takie problemy dla nas, takie podstawowe kille stają się niesamowitym problemem, co jest dla mnie totalnym szokiem, co tu się właśnie dzieje. Ale no cóż, no zdarza się, zdarza się. Musimy chwilę poczekać, przetrzymać i będziemy mogli tutaj spokojnie sobie ich dobić. Unieruchomili. Jeszcze Jinx będzie, nie Jinx, Yami będzie, nie, Yami też się udało pokonać, także unicestwili ich nie, ale może warto w tym momencie zaatakować Barona. Zaatakujcie Barona, naprawdę warto w tym momencie.
Dokąd zmierzam? Chciałabym się w końcu dowiedzieć.
Jestem w drodze tutaj. A, niepotrzebnie to zrobiłam. Okej. Zmierzamy do Barona, natomiast jesteśmy bardzo powolni mimo wszystko.
Wszyscy mają swoją muzę.
Dobra.
Moją są...
Jestem tu. Przecież jestem tu, żeby was uleczyć. Co wy robicie?
Ze mną!
Jeszcze Fizz zamiast pójść i im pomóc z Baronem, no to w tym momencie zamiast im pomóc, no to ich jeszcze osłabił.
W tym chaosie.
Nam udało się pomóc tutaj w zabiciu tej postaci. On jest bardzo dobry bohater w ogóle, to też jest taka ciekawostka. Tutaj mamy przed sobą Jinx, która nie powinna stanowić dużego problemu. Dołączył on. On jest niestety silną postacią dla mnie, zbyt silną. I nie jesteśmy w stanie, nie potrzebujemy w tym momencie tego ulepszenia. No Fizz je wziął w każdym razie. Udało się Fizzowi wziąć to ulepszenie, także też fajnie. Czy jesteśmy w stanie cokolwiek tutaj zrobić? Yami trzeba dobić, super. Udało się dobić Yami.
Udało ci się zabić wroga.
I w tym momencie powinniśmy sobie atakować Barona.
Atakować barona.
Serio, jesteśmy w stanie to zrobić. Tylko że potrzebujemy chwili, no.
Chciałabym się w końcu dowiedzieć.
Dobra, lecimy im tutaj pomóc w tym momencie. I w tym momencie pomagamy. O, shit, potrzebuję pomocy. No przecież pomóżcie.
Drużynie przeciwnej zabito cię.
Widzieliście, co oni robili? Ja przyszłam do nich z nim, a oni...
Dziewczyna musi wiedzieć, kiedy na nią czas.
Coś się tam bije. No dobra, nieważne. I mnie zostawili <laughs> sobą, osamotnili mnie.
Wroga wieża zniszczona.
Najgorzej. No dobra, trudno, daliśmy radę jakoś. Fajnie, mamy 3 killa, 17 asyst, to też bardzo fajne wyniki. W tym momencie nasi z dwóch stron dobijają się do ich frontu. I myślę, że mimo wszystko to są takie momenty, w którym oni muszą walczyć z naszymi stworami i to jest ten moment, w którym my powinniśmy atakować po prostu Barona.
Dziewczyna musi wiedzieć, kiedy na nią czas.
Dla mnie to jest strata czasu, że my tego jeszcze nie robimy. 20 sekund do odrodzenia smoka i będzie trzeba go atakować 10 sekund i my już zmierzamy w tamtą stronę.
Moją są wszyscy.
Już zmierzamy w tamtą stronę, żeby też wspomóc atak smoka. Z tego co widzę, u nich większość poszła tam na prawo, także też spoko dla nas opcja, żeby łatwo móc
Wymyślam na spontanie.
Nie do powstrzymania.
dobić smoka. Myślę, że to jest ten moment, w którym możemy sobie smoka atakować i w tym momencie będziemy dokładnie to wykonywać jako cały team. Niestety tam są oni,
Nie do powstrzymania.
ale niestety mój super atak został wykorzystany. Okej, udaje nam się go dobić? Udało nam się go dobić.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
I już idziemy w drodze.
Twoja drużyna zabiła starszego smoka.
Chodźcie, please, zaatakujmy.
Atakować barona.
Zaatakujmy Barona. Proszę. Nikt nie chce atakować ze mną Barona. Totalnie nikt nie chce ze mną atakować Barona. Nie rozumiem ich. Czy ja wiem, że w tym momencie to już jest dla nas easy win.
Na mnie gotowy?
My sobie już teraz wchodzimy do Nexusa i możemy atakować Nexus i w tym momencie kończymy gierkę, rozwalając Nexus w 100%.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Chociaż fajniej by było, jakby ze mną niszczyli Nexusa, zamiast się bawić w ten sposób.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany. Zabić wroga.
Dobra, udało mi się jeszcze dobić wroga i kończymy. Ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że taka gierka Wam się podobała. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Hej!